I co za co cię wsadzili?
A, jakaś drobnostka.
To znaczy...
Więc tak, na początku ukradłem parę Mercedesów C sześćdziesiąt trzy A M G. Potem sprzedawałem z nich części albo sam wsadzałem do samochodu.
O kurwa, to o tobie każdy mówił w okolicy.
A co myślałeś, że rozmawiasz z pizdą? A ty za co siedzisz?
Sprowadzałem auta ze Stanów i uciekałem z podatkami.
To może połączymy siły i w całym kraju będzie o nas głośno.
To byłby zaszczyt pracować z tobą.
Ja będę ogarniać części, a ty auta. Zarobimy na tym fortunę.
A jaki będę mieć z tego procent?
Dam ci pięć procent.
Za mało.
Nie masz nic do gadania, jedno słowo i po tobie. Pif, paf!
Panie SpongeBob, telefon do pana.
Kto niby?
Nie wiem, ale mówi, że pana zna. Proszę odebrać.
Halo?
Mówiłem ci, że masz uważać.
Skalmar, wiedziałem, że o mnie pamiętasz.
A ja ci mówiłem, że masz założyć maskę, debilu.
No tak, wpadłem na tym. Kiedy mnie stąd wyciągniesz?
Niedługo tuninguję złomka, aby mógł wyburzyć ścianę w twojej celi.
Dobra, pośpiesz się. Słuchaj, stary, zadzwonił mój przyjaciel.
I co z tego?
Wyciągnie mnie stąd.
A co z naszym biznesem?
Ciebie też wyciągniemy, o to się nie martw. Tylko pamiętaj, wykiwasz mnie, to ja wykiwam ciebie!
Jak idą przygotowania do odbicia SpongeBoba?
Kończę tuning złomka, zostało wgrać program na więcej koni.
Ile mogę kurwa czekać? Ratujmy SpongeBoba!
Zamknąć pizdy i słuchajcie. SpongeBob jest najbardziej strzeżonym więźniem, to nie będzie łatwe.
Musimy ogarnąć szybkie fury, aby uciec policji.
Postaram się załatwić jakieś autka.
Tylko żeby nie były zardzewiałe jak ty.
Coś ty powiedział?
Żartowałem, mała dziewczynko, do roboty.
Uważaj, bo jak ci wywinę, to zobaczysz.
Zamknijcie się i szykujcie się do akcji.
Cholera, jakie ja te samochody mam ogarnąć. Jak ja nie wiem, który jest szybki, a który wolny.
Dobra, Złomek, poprosimy widzów. Dajcie znać, jakich samochodów mamy szukać, aby uwolnić SpongeBoba z więzienia.
Ale muszą być zajebiście szybkie, ładne i zajebiste.
Dobra, bo nie mamy dużo czasu do roboty.
Halo?
SpongeBob, nie mam dużo czasu, psy siedzą nam na plecach.
Jak to?
Nieważne. Słuchaj, zbieramy auta, widzowie nam pomagają.
Jak to widzowie wam pomagają?
Tak, pomagają nam znaleźć auta. Już niedługo cię wyciągniemy.
Dobra, nie mogę się doczekać.
Jeszcze jedno, uważaj, z kim rozmawiasz w więzieniu. Możliwe, że mamy wtykę w ekipie.
O cholera!
Policja siedzi nam na ogonie. Muszę kończyć.
Masz mi coś do powiedzenia?
Nie rozumiem, o co ci chodzi, SpongeBob.
Rozprułeś się. Mówiłem ci, że chłopaki chcą mnie wyciągnąć.
Do ty nie wiesz, że tutaj każdy martwi się o siebie?
Chłopaki, zajmijcie się nim.
Popamiętasz mnie.
Cicho tam! Z sześćdziesiątką nie rozmawiam. Chłopaki się tobą zajmą.
Ogarnęliśmy auta.
Pokaż, co tam masz i kto ci to załatwił.
Robi się.
No Złomek, postaraliście się. Dobra robota.
Dzięki, Skalmar.
No dobra, tylko mamy problem. Przez tego konfidenta podwoili strażę w więzieniu i poprzedni plan poszedł się jebać.
To co my teraz zrobimy?
Znowu potrzebujemy waszej pomocy. Dajcie znać, jak możemy wyciągnąć SpongeBoba z więzienia.
Albo teraz, albo nigdy.
Złomek, czy ty jesteś normalny?
No co fajny ten plan.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że plan to przygotować materiały wybuchowe typu C cztery, podjechać Mustangiem, uzbroić się w A K czterdzieści siedem, zlikwidować strażników przy pomocy snajperów umieszczonych w pobliżu lub za celami, następnie zainstalować ładunki wybuchowe, uwolnić SpongeBoba i zneutralizować konfidenta.
Tak! Ha, ha, ha!
Nie, nikogo nie zabijamy. Jestem biznesmenem, a nie mordercą.
Dobra, ale w razie wypadku przy pracy można improwizować.
Nie ma takiej opcji.